Dzień dobry. Zapraszam na spacer z Jezusem. W dniu Bożego Ciała i przez oktawę, czyli 8 dni po tym święcie, możemy spacerować z cielesnym Jezusem. To taki spacer w trójkę. Jezus, żona i ja. Spacer miłosny, bo Bóg, bo Jezus jest miłością. Idziemy i wpatrujemy się w ciało Jezusa. Ten wspaniały dar Boga dla nas. To nie jest manifestacja, to nie jest defilada. To przyjemny spacer, gdy razem z moją żoną wpatrujemy się w tego, który utrzymuje i spaja nasze małżeństwo. Bo Bóg jest miłością. Zapraszam do wspaniałego, przyjemnego spaceru z Bogiem.
Ten, co całym światem, Stwórca nasz, przed którego rzucił swój nieskończone rozlejone skarby łask, chlebie życia obfity, nasyć duszę moją Bóg, boski ogniu, tu zakryty, rozgrzej serca mego
287.
Pokłon i pienie my Twoi słudzy, dziękując wielce Twej wielmożności za ten dar zacny Twej wszechmocności. Za ten dar zacny Twej wszechmocności, że się darował nam nic niegodnym. Tym sakramencie nam tu przytomnym. Tym sakramencie nam tu przytomnym.
Takiej postaci.
Nie szczędząc siebie dla naszych braci. Nie szczędząc siebie
Dla naszych braci.
Numer 293. Zróbcie mu miejsce.
Pan idzie z nieba, pod przymiotami ukryty chleba. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się dzieciom Jego urodzi. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się dzieciom Jego powodzi. Popatrz wokoło, rzecz wybrana, przed Twoim Bogiem zginaj kolana. Pieśń chwały Jego, śpiewaj z weselem, On Twoim Ojcem, On przyjacielem. Pieśń chwały Jego, śpiewaj z weselem, On Twoim Ojcem, On przyjacielem. Nie dosyć było to dla człowieka, że na ołtarzu na niego czekał. Radosnego odwiedza ściany, bo pragnie
Numer 333. Temu sercu cześć składamy.
O Jezu, nasz o Jezu, Twojej miłości żądamy, o Zbawicielu drogi, chwała niech będzie zawsze i wszędzie. W sercu o Jezu, chwała niech będzie zawsze i wszędzie. W sercu o Jezu. O Jezu, nasz o Jezu, duszę nasze zranione, o Zbawicielu drogi, chwała niech będzie zawsze i wszędzie. W sercu o Jezu, chwała niech będzie zawsze i wszędzie. W sercu o Jezu.
Które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż.